Ale to jest chujowo, bo jeszcze jak gadamy o
He really wants.
Oglądaliśmy to.
tym.
Czy on naprawdę chce wojny? To oglądaliśmy. Czy on chce wojny?
No.
To tak, ale o to nie oglądaliśmy.
O teraz słuchajcie.
Vincenzo's the Don's gun expert. They've known each other
Oh, hello there, dear. I've been expecting you.
since they were kids.
No.
He gets you whatever you want. Tommy guns to cannons.
No. To nie oglądaliśmy.
And he can set you up. I always pay him a visit before a job. Buongiorno, Vincenzo.
Ciao, Paul.
This here's Tom. He just started up with us.
Pleased to meet you, Tom. What can I do for the both of you?
We got a job for you. We need something to write off a few cars.
Można zobaczyć <clears throat> sprzęt sportowy.
Classic should do the job, and if not,
Kij baseballowy. Kij baseballowy tam.
I've mixed up a few cocktails.
Koktajli. To już jest grubsza sprawa niż kij.
To właśnie masz zrobić jak ja ci mówiłem. Porozwalać pałą dopiero na koniec rzucić kokardę. Żeby sobie powybuchały. Uszkodzić wszystkie kijem, a potem
Careful with them, though.
No no.
rzucasz jakby, bo granaty wyrządziły huk, a szczególnie słyszeli huki wyszli, a ty czy...
Thanks a lot, Vincenzo.
No.
Bring back the bat. It's my nephew.
Musisz najpierw rozwalić wszystkie.
Sure thing.
Żeby się rzucisz i ci oni wybiegną, się już nie będzie, jeszcze niebieską furą będziesz wracał.
A ja chyba nie rzucałem granatami.
Rzucałeś właśnie i za szybko i cię zabili.
Ralph introduced you to is a complete idiot, especially when
Koktajlami mołotowymi.
<laughs>
a moron can do anything.
Rzucałem, no.
Koktajlami mołotowymi.
Chodź bliżej, bliżej.
But that's the way it goes sometimes.
How you doing, Paulie?
Hey, Ralphie!
I see you're still looking, so we got
Koktajlami mołotowymi.
Tak, na pewno nie.
Zobacz, to jest
cripples working here.
Na
nagrane jeszcze u ciebie.
But I ain't a fool.
pewno nie.
Koktajlami mołotowymi.
That's Ralph.
No.
Mołotowa, a nie mołotowymi, kurwa.
You bring an old car, Tom, make it your own, and no one
Mołotowymi. Koktajle mołotowe.
No,
will know the
No.
mołotowa.
difference.
A nie mołotowymi.
Ralph, Tom and me have a job for you.
Mokotów?
Moko!
Some wheels for him?
Ja też nie słyszę.
Right. <laughs> Hey, here it is.
Tutaj na Mokotowie pali się dobro. Nie, ciszej, bo to jest, musi być, to już było wycięte.
It ain't no hot rod, but it should really
Musi być cenzura na to, bo to już jest nie ma.
Tak, bo to nie może być tego słowa konkretnego.
do for you.
No, nie może być.
Może być kojarzenie, ale nie może być słowa konkretnego, klucz.
Mokotów to tylko jest takie sprzedanie, kurwa.
Thanks, Ralphie.
Po prostu niby ten, ale niby ten.
Let's go.
A mam ochotę tak pograć w piłę, naprawdę.
Impreza koktajlowa, najpierw będę musiał jechać, nie?
Nie.
Nie?
Tak. To jest tylko jedna misja.
No to mówię. Strzałkami, nie?
Mhm.
Nie.
K trąbisz. Strzałkami jedziesz, K trąbisz.
No. To co w ogóle robi?
F5 ogranicz kliniki.
To chodź mi pomóż. Pomóż mi. Bo ja nie wiem, mapę musisz mi włączyć.
Jeszcze nie wyruszyłeś.
Ale ja nie wiem, gdzie mam jechać.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
<laughs> Ten zawsze już...
W lewo, teraz w lewo, w lewo już tutaj, w tą uliczkę. Tam, tam, tam.
Nie widziałem, myślałem, że jest w czasie.
Ten się kręci, kurwa, jak gówno w przeręblu.
Co ty, co ja zrobiłem?
No teraz prosto i to jest ten skrót, nie? Teraz przez chodnik tak samo. I do tunelu.
Oby nic nie jechało. <laughs> Pokaż, pokaż.
Przecież miałeś na wizji.
Co na wizji?
Słyszysz te stare dźwięki? Wyobraź sobie. Słyszysz ten?
Spójrz, bo nie mogę skręcać. <gasps> Gdzie ja jadę? <laughs> Tu w lewo, nie?
No. Co ty? Słyszysz ten klakson taki stary? Słuchaj się.
No weź spróbuj nacisnąć. Widzisz, nie mogę skręcać. Jest zablokowane.
No.
Albo ta gra może nie obsługuje. Bo wypierdalaj.
Nie, jak nie obsługuję, na pewno.
No chyba, że gra nie obsługuje.
Niemożliwe, jak ja grałem w Mafię.
No ta gra jest stara. Może dlatego.
No, przesadziłeś na pewno, jak ja Mafię nie...
Nie wiem. Zobacz, ile jest na godzinę.
Może masz zablokowane na klawiaturze po prostu.
Bo policja! No mówię ci, kurwa.
A uciekaj, oni nie zawrócą na tej drodze. Uciekaj, jedź prosto. Oni zawrócą na tej drodze. Tam jest jednak, tam jest banda. Oj! Dobrze! Dobrze!
Mhm. Gdzie mam jechać? Lewo?
Prosto, prosto, prosto! <laughs>
Mhm.
Nie, nie, nie.
Ile jest na godzinę?
Zwolnij, do 60.
Tu do 60?
Lepiej 40.
40.
W lewo, w lewo, teraz w lewo zawracaj tutaj.
Tu?
Mhm. A ty grasz na milach, ja gram na kilometrach.
Spacja, spacja. Dobra. Czemu? A bo ty masz do 60.
Do 60, no bo to jest po 15 wtedy. 10 tych mil to jest 15 kilometrów. Ale fajnie tak amerykańska mila.
1 kilometr.
To jest 1,66, no coś takiego.
Jedna mila to 1,6 kilometra.
No, dlatego tak wychodzi. Coś takiego.
Czyli człowieku jest trochę sporo.
Szynszyla. Mam betrifa, mama.
<laughs> Ja też.
<laughs>
Ej, bądź mapę.
No.
Mapę, chcę zobaczyć, gdzie jadę. Mów mi, gdzie jechać, bracie, bo nie wiem tego. Nie mogę skręcać. Puść, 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 puść.
Musisz mieć zablokowane, mówię ci, weź sobie w opcję klawiatury i odblokuj, możesz mieć to po prostu wyłączone. Wyłączone po prostu.
Myślisz, że w klawiaturze to jest? Ej, policja, kurwa, ja 58 na godzinę.
No właśnie. Ale możesz przecież jechać. Uważaj, bo właśnie policja łapie. A skręcili, skręcili.
Mapa, mapa. No mapa, mapa, widziałem. Kurwa, przejechałem.
W lewo teraz.
Nie. Na lewy pas. Spacja. Spacja nie chcę się.
To furą jako w lewo coś zipie.
<laughs> Pokaż mapę.
Dlaczego na jedzie? Taki pierdziel.
Mapę!
W lewo, prawo, prawo, lewo.
Bum, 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 bum. Wiesz? Już opanowałem.
Troszeczkę, nie?
W prawo, nie?
Motor nie miał opanować.
W prawo, pokaż. W prawo? Tak?
Tak. I dobrze byś jeździł.
No chujowo teraz wjechałem.
Still worse than I.
Teraz chujowo wjechałem. Pokaż mapę. A tu w prawo, nie?
W prawo, w prawo, no widzisz, no tak.
Tu? Nawet nie wiedziałem.
I tutaj teraz masz ten załębik, że w lewo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Dobra. Tu już?
Już tutaj, już skręcaj, tak. No jesteśmy na miejscu, nie wchodź, żeby narobić zamieszania.
A tu?
Hamuj, no. Rozwarki, czytaj!
A tu?
Co tam film jest?
Wychodź!
<laughs> Którym się chodzi?
Ten się z czego zaśmieje. Prawym, no przecież ten zagrał, ja myślę, że to gra na klawiaturowa.
A no tak. <laughs> Ale czułeś myszki.
Idź z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Gdzie ja jestem? To tu jest.
Masz tam iść, no tak.
No bo ja nie od tej strony jechałem.
Walisz go i potem rozwalasz samochody kijem.
Czekaj, czekaj. Muszę zmienić czułość myszki. Nie da się grać. Kurwa.
O, jest. Czułość myszy.
Gdzie?
<laughs> Ustawienia domyślne.
<clears throat> Kilometry. Podpisy do dialogu włączone, nie?
Tak, tak. Kontrola. Mysz.
Gdzie jest czułość myszy?
Nie ma, pozostałe może. W pozostałych rolach. No pozostałe kliknij.
No ja się znam.
A ustawienia domyślne to jest to samo? Ustawienia domyślne kliknąłeś?
Kurde.
To kliknij ustawienia domyślne.
No dobra. Nacisnąłem już parę razy. Gdzie była czułość myszy?
Nie wiem.
Chyba że sobie ustawię na myszce czułość myszy, ale to chujowo.
Tak.
Nie będę wiedział, jak chcę do CS-a ustawić.
No. To gra już tak, no. Da się grać, nie wiem, ale.
No.
Ciężej ci będzie. Można.
Tu nie ma żadnej... Czym? Prawym.
Ale strasznie ty się ruszasz. Nie, walnij go w plecy, pamiętaj.
Jak się skrada?
Lewym naciągasz. Lewym. I musisz bliżej podejść. Bliżej, bo czy... No.
Ja pamiętam, jakbyśmy to już grali to.
Ale nie w głowę, tylko w plecy.
Tak? W plecy?
Tak. Zawsze, bo w plecy to pęka mu i od razu ten i umiera. Weź, rozwalaj te.
Ten już tu? Czy lepiej od tamtej?
Tak, rozwalaj samochody. Byle. Uszkodzę, no.
O ty chuju, ale dostał. Z każdej strony jak wezmę, będę obijał, to lepiej będzie, czy nie? Czy lepiej z jednej? Bo szybciej.
Lepiej jak najszybciej musisz to zrobić, bo potem nie zdąży.
Nie zdążę, oni wychodzą?
No mogę, jak usłyszę przecież huki na podwórku, to co to? A za długo dokonałeś już dość zniszczeń, więc jeszcze...
Na trzepaku. Ej, alarm chyba. Alarm?
Nie! Co?
<laughs> To jest muzyka z radia. A para, para, taka muza leciała, widzisz, z radia.
No słyszę, słyszę. Musimy cały czas coś mówić, żeby nie było czego ciszy, bo to jest bez, to muszę wtedy być wycięte momenty. Taka cisza tylko na odcinku. Nie? Myślę na przykład, no to jesteśmy już po niszczeniu samochodów.
A tak będę jebał? Bu. Ale szybę aż wyjebał.
Weź szybko, szybko, bo nie zdążysz, no!
A tak jest szybciej? No dużo szybciej, kurde.
Jeszcze jak będziesz chodził i rozwalał w miejscach, w których nie rozwalałeś, to będzie szybciej jeszcze.
No właśnie tak chciałem robić.
W prawo jeszcze, no to idź jeszcze w prawo teraz. Atakuj idź w prawo, możesz naraz.
No jednemu, tak.
Jeszcze raz. Jeszcze weź ten samochód. Ukryty. To jest taki, wiesz.
A.
Jakbyś dobrze, jeżeli uważasz, to myślę, żebyś go wziął. Ale Kuba na przykład nie wiedział o tym samochodzie.
No ja przecież pamiętałem, że jest jakiś ten, ale podchodziłem tutaj, ale nie wiedziałem, którym się otwiera.
Bo jak... No.
Bo ja myślałem, że to jest ten, jakoś się naciskać.
No, prawe, prawe. Masz szybszą furę do wracania. Przy okazji będziesz go odblokowanego. Czyli chcesz przychodzić tak na 100%, czy teoretycznie.
Mhm. Strzałkami, no. I jeszcze muszę podpalić te samochody tutaj, nie?
Mhm.
Tu w którą stronę będę jechał? W prawo, nie?
Nie musisz podpalić ich. Możesz wrócić do Barsojego.
Ale chcemy, nie?
No tak, teraz to możesz rzucić, nie? Tylko szybko, żeby... No i teraz możesz rzucić, nie?
Tak?
No teraz wybuchną. Uciekaj, uciekaj, bo jak wyjdą z pistoletami. To żeby ci fury nie uszkodzili.
O.
Dawaj, dawaj.
Wybuchną?
Tak, wracaj. Z strzałkami!
Jak się mapę obraca?
Słyszałeś ten
Jak się mapę obraca? No słyszałem jakiś wybuch. Jak się obraca kamerą? No.
Tak, tak. I jak klikasz dwa, to tak.
Dobra, dobra, puść. Gdzie mam jechać?
Do Barsojego, ci na most. W lewo teraz.
No teraz w lewo.
Zawróć, zawróć, zawróć. Jest najlepsza fura.
O, ale drifcik.
Fura lepsza, nie? To szybsza od to, wcześniejsza.
Taki znaczy taki lowrider. Gdzie tu? Gdzie teraz? Jest mapa GPS, lewo, nie?
Walimy jeszcze jedno? W prawo. Brawo.
Kurwa, na prawo, ale chuj.
Słyszysz?
No.
Dałbyś radę?
Co?
Walić jeszcze jedno?
No co za problem?
Walałeś się tak napizgane, ale czy jeszcze mogę mocno.
Straż pożarna. Policja przed nami.
No właśnie fajnie, bo są takie fury ciekawsze.
Do ilu jest? Do 40?
Do 60.
Zobacz jak chujowy... Aha, do 60.
Prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Na przykład tu taksówką co jeździłeś, też był Falconer. Słyszysz?
No.
A te są Bolty, są takie gorsze, nie? Bo taksówka już ma lepszą furę tak naprawdę niż te wszystkie.
Dawaj, no dobrze.
Te Bolt na przykład to myśli, ma mniej koni, ten ma więcej.
A ja muszę się tutaj napić i tutaj nie grzeszę tym, że suszy. Nieziemską.
A mi ci wyłączył licznik, patrz, gdybyś wysunął.
Jakby co?
Mi ci wyłączył licznik. Nie będzie policji, pewno ci nie złapie z taką prędkością. O, widzisz?
Nie, jeszcze więcej, jeszcze więcej.
W policji akurat! Dawaj, uciekaj, uciekaj!
Kurwa. No co ty?
Uciekaj, musisz! Wariacie! Teraz prawą driftem! Uważaj tutaj, proszę, dasz radę tutaj, uważaj!
No co ty?
Jeszcze druga policja!
Daj, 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 puść! Nie, nie naciskaj mi, ja będę naciskał.
Dobra. Hamuj, hamuj, bo się złapię teraz do więzienia, szybko hamuj teraz! Hamuj! Nie, już nie, już nie!
Tak? Naciśnij mi te przyspieszenie. Jest.
A już nie, za późno, do pierdla chcą cię wziąć. Widzisz, dalej?
Dobra, puść, ja ucieknę.
Jeszcze trzecia policja! Nie, prosto.
Ja ucieknę na luzie, mówię ci. Odblokuj mi licznik.
Odblokowałem ci!
Odblokowany jest?
No.
Mnie tak zapierdalają?
Jedna już nie ma.
O ty chuju!
A jedna już nie ma, jedna paczka się zablokowała.
No. Już mnie zatrzyma?
No co ty? Muszę cię wyrzucić z samochodu. Przecież to nie jest takie.
Poszukiwany jesteś, wszyscy gliniarze zostali zaalarmowani. Szkoda. No trudno.
Dam radę uciec, czy nie?
Na chillku. <laughs>
Jestem sportowcem. Puść, nie naciskaj mi. Nie naciskaj!
Widziałeś? Ale widziałeś? Nagrało to się! <laughs> Taki fajny moment.
Pedał skręca w lewo.
Może coś ci kapłana.
Co?
Ale zobaczymy.
Puść.
Muszę.
No weź, przez ciebie.
Uważaj. Zawsze z ciebie. Bo zaraz walną, nie uważaj. Aj! Jeszcze trzecia policja! Kurwa, jakie masz pecha. Weź to od nowa tą misję tam sobie wczytaj i chuj.
No dawaj, nawijamy szybko. Nawijamy szybko. No weź, włącz to słuchaj. A nie, bo teraz będzie wycięte. Kurwa, daj mi jakieś moce, żeby to rozwalić szybciej.
Jakie moce?
Patrz.
Widzisz, zauważyli. Bo tamtego typa nie zabiłeś! <laughs> Co ty zrobiłeś?
Kurwa.
I kolejny. I teraz taka fajna muzyka. Tyt! I wycinka, kolejny moment. Hamuj, policja przed tobą! Kurwa, że 90 wypierdolił.
<laughs> To cze...
Widzisz policja tutaj przed tobą po prawo.
No wiem, jeszcze tam przyjechała.
Patrz. Ale już teraz tak masz.
Gdzie?
No jedź prosto.
I tam do mostu, nie?
To zawsze zawracasz i pamiętasz?
Dobra, no wiem.
W prawo i potem...
No puść, puść, puść.
Ja zawsze tym chodnikiem przejeżdżam.
Tam?
No.
Patrz, ten nie miał kierunkowskazu włączonego. A ja go jemnął od tyłu.
No to tu byś już wrócił, bo to skręcasz... Za mostem skręcasz w lewo od razu i jedziesz tymi dwoma chodnikami.
Kurwa, patrz.
I masz w prawo. Wiesz co chodzi?
No nie przekroczył prędkości. Czemu teraz do 60 jest jak zawsze? A bo teraz w kilometrach jest. No tak. Dlatego tak przyspieszałem niby. Bo dużo na godzinę było. Widzisz? Jak naciskam szybciutko przyciski, to widziałeś, że w miarę płynnie skręcałem, widziałeś?
Mhm.
To jest skill.
Ale widzisz?
To jest skill, widzisz? <laughs> Umiesz tak?
No umiem.
Ja takie coś robię człowieku w rajdówkach, czego tak dobrze na klawiaturze grał.
No umiem. Ale ja umiem. Ja też gram dobrze w dużo rajdówek.
Nie ma policjanta, no. Dlatego ja w sumie dużo dobrze gram. Dobra, znaczy dużo jeżdżę.
Dużo, dużo gram do...
Gdzie? Tu w lewo?
No. No tak, to byś już wiedział. I teraz dwie uliczki prosto tutaj jedziesz i potem w prawo.
Slalomik. Gdzie tu? Prosto?
No tak. No i potem w prawo.
Slalomik.
No tam byś już zwrócił, nie powiesz, że nie. Czegoś tam byś już wiedział.
Gdzie tu? Prawo?
No.
Chujo. I dlatego tutaj skręcam w prawo.
Prawo!
No wiem. Tam muszę wjechać? Kamera do tyłu. O chuj.
Oj.
Policja? Nie. Policja tam. Nie.
Nie. <laughs> Policja nie, policja tam nie. <laughs> Walnijmy jeszcze jedno na drugim odcinku, co?
Fajną furę mam. O. Tutaj? Tam. Walimy, ale teraz odcinek nagrywamy.
No! Co jest?
<laughs> Dlaczego się wydarłeś?
Co jest to?
To hamuj.
No zahamowałem.
No wysiadaj, prawym.
A no tak.
I teraz?
Ja weź.
Ej. Nie tu, tylko te drzwi, no.
So we're back, boss.
Wonderful. Take a seat. It all went well?
Sure, boss, he's a natural. Before they could say cannolis, they were wheelers. And before they could recover, we were gone. Morello's probably pretty pissed right now.
Really? I'm glad to hear it.
He's one tough customer.
In that case, welcome to the family, Tommy. You've passed the first test, and now we've got a new member.
It's an honor, sir. I like to take him into the outfit, boss. You can see he ain't scared.
Koniec odcinka, nie?
He's done real good.
No niestety.
You didn't disappoint me, Tommy.
Koniec odcinka. Ale słuchaj do końca.
Now, let's drink.
Let's drink.
Thanks.
Nie masz. Falconer niebieski, tak jakbyś go nie miał w garażu, tak masz go w garażu od razu. Możesz sobie nim jeździć, to jest szybsza fura. Bo ten na przykład raz ci na początku słabo będzie dawał, nie?
Słuchaj.
Bo tu będą trzy odprawy, a po drugiej.
No dobrze, dobrze.
Today we're gonna visit a few places to collect some protection money.
Znowu zadanie dostaliśmy?
Two restaurants and a motel outside of town.
Czy to cały czas ta sama misja?
Nie inna.
Bill at the motel was late last time because he had a few problems.
To jest trzecia, czwarta już.
So today, he'll pay a little more.
No.
Wiesz, o co chodzi.
You may have heard about how criminals can prey on businesses using various threats.
Grób.
That certainly isn't the case with us. People who pay us receive services, which the police certainly can't provide them with.
Mhm.
Last month, for example, Sam and Paulie here solved a serious problem with violence in a delightful restaurant.
Mhm.
The owner is now satisfied that nothing of that sort will happen there again.
You'll do the driving. Paulie and Sam will do the collecting. It'll be routine.
Mhm. Doprowadzisz.
Tell Ralph to give you a car, and you can go.
A mogę swój wziąć?
Okay, boss.
No tak, właśnie ten niebieski.
Well, you and I'll have a drink.
Bo...
What do you say?
Ale on jest wolny, on się wolniej rozpędza niż wolny.
A Ralph ci da samochód, ale on ci da słaby. Swój słaby, on ci da bolty jeszcze.
Mhm. Ten się nie przesunie oczywiście. Kurwa, serio mam taką czułość, kurwa, wielką. No idźcie szybciej. Która to jest moja? Tu jest moja. A to ona jest najlepsza? Co ty robisz? Weź!
No patrzyłem, czytałem.
Weź! Co ty robisz?
Czytałem.
Nie schowaj to. Gramy.
<laughs> Ale tak. <laughs> Zapomniałem, że to odcinek jest.
Oła! Weź nagrywać. Znaczy...
Vincenzo's for a gun.
Pokaż mi, bo ja nie wiem, gdzie jechać, musimy mówić.
Ale jeszcze do Vincenzo musisz jechać.
Co się stało? Patrz.
Do Vincenzo masz jechać po broń, dlatego nie możesz wyjechać.
Aha, no to...
Bo ty nie słuchać, co... Byłeś u Ralfa po furę?
Nie.
No właśnie.
A mam iść?
Kliknij F1, czy? Weź broń Vincenzo, porozmawiaj z Ralfem. To po kolei, weź broń Vincenzo, najpierw nie. Mhm. Rób po kolei, żebyś rozumiał wszystkie kategorie.
Dalej tak jest?
Mhm.
No to nie.
Hey, Vincenzo. I need some kind of gun.
Hey, Tom, I think this'll do the trick.
Tak blisko jeszcze mafii? No tak kurwa dziwnie. Kij baseballowy? Nie. Uuu, giwerę dostaję.
It should work. I wasn't planning on using it anyway. Thanks.
To jest to, no. SW to jest dobra broń. Tak nie strzelaj jeszcze.
Którym się strzela? Którym się strzela?
Lewym.
No dobrze, bo jest ten jeden. Jak się chowa broń? Ona jest schowana?
H.
Ale czułość.
Sexual Horseman. Panda.
Nie ma, nie da się tu skakać, nie? On taki pojebany jest, długo ta rozmowa będzie trwała, nie?
Hey, Ralphie.
Nie, po prostu to chodzi.
The boys have got a job to do and I need some wheels.
Jakiś gabloty.
Gabloty. A żeby ja mam blokować, aż nie?
Sorted out what you brought me last time.
No ale odblokowujesz ją.
It has a good motor, Tom. It has almost 60 horsepower and goes a good 75 miles per hour. He has 4 speeds and brake servo. Simply
Ej, to dużo, tyle na godzinę, to nawet ten się
Mhm.
also have a look at how you could best steal one.
mój rozpędza tyle.
Co ty?
I used to drive one when I was a cabbie, so I know how to get into one, Ralphie.
Well, then I got another little number. It has about 40 horsepower and goes at almost 60 miles an hour.
Powiedział ci. Powiedział ci o twojej dobrej furze, że twoja jest lepsza. Twoja jest ta niebieska jest...
Gdzie moja? Tam jest, przecież.
No tak.
Jeszcze mamy coś do zrobienia?
Twoja jest lepsza, Falconer jest lepszy.
Porozmawiaj z Ralfem. Przecież gadaliśmy, nie?
A ta, o nie, masz się nauczyć otwierać samochód.
A tam jeszcze.
Ain't nothing swanky, but it's a good enough
No tak.
Mhm.
drive. You get into it easy. You just take this little baby and stick it in here. Pry it a little, and when it clicks, you got it. It's a piece of cake.
Thanks, Ralphie.
Nauczyć się jak otworzyć Bolta B, ale nie bierz go.
Ale otworzyć go, czy nie?
Jak chcesz, ale i tak nie wchodź. Wsiądź przed nimi. Przed nimi!
Wsiadać, nie?
Prawy klik trzymaj.
<laughs>
Słyszysz po drugim OB.
Fajnie, fajna animacja, nie?
No, nauczysz się jak otwierać.
No wiem.
Słyszysz?
Bo jest zawsze... A, no.
Słyszysz teraz? Po drugiej groźbie...
Zabierz haracz, no.
<laughs> Po drugiej groźbie walimy.
I said it would be better by car.
Gdzie jechać? Nie mogę.
Musisz ich wziąć, poczekaj na nich, czy to się musi.
To gdzie oni byli? Ja się mówię, że sam w samochodzie jestem, nie wiedziałem, o co chodzi. Ty fajnie, że takie blokady są.
Dobra.
Okay. First we go to the restaurant.
Wyspie centralnej.
Gdzie? Na lewo, nie?
Prosto, prosto. Lewo, prawo i lewo. Właśnie, tutaj tego mostu widzisz. Teraz pojedziesz sobie w prawo. Jeszcze nie, jeszcze nie.
Lewo. Nie, w prawo, no.
W prawo, w lewo i w lewo.
W prawo, w lewo i dopiero.
No tak. Znaczy ta fura jest szybka, widzisz, jak ona się rozpędza, 75 na luzie jedzie. A tamta była do 75, wiesz co chodzi. Wiesz co chodzi, nie? Do 75 cieku nie więcej, maksymalnie.
Pokaż mapę. W lewo, nie? No.
A ta to się może do 90 albo...
Patrz, rozpędza się na szybko. Kurwa, że policja nie jechała.
To jest jedna z dlatego jakbyś tamtej nie wziął, to byś jeździł gruchotami.
Ilu tu jest na godzinę? Ilu tu na godzinę? Tam policja jest, ale chuj. Przejedziemy.
Nie, nie ma policji.
Była z tyłu tam.
Niebieski zobacz.
Było tam z tyłu trochę.
Nie było.
Było, było.
<laughs> Ja mówię, nie było, a ty było, było.
Zobaczycie na nagraniu, do ilu na godzinę jeździmy.
Jak taki kurwa stary dziad pierdolony.
Patrz, policja przed nami.
Prufiarz. To nie boli. A jest tam, rzeczywiście prosto.
No i co skur...
To jest ta biała, widzisz?
No.
Moje oczy zielone.
Jak teraz, bo ja nie wiem, gdzie jesteśmy w ogóle. Pokaż mapę.
Tak?
Bo nie wiem, gdzie jestem. Aha. W lewo i w prawo, nie?
Czasem ci wiesz co pomoże?
No.
Kompas. Po lewej górny.
No wiem, właśnie tak patrzę tam.
Lewo, lewo.
No
Na samym kompasie byś dojechał tak naprawdę, byś patrzył prosto w prawo, prosto w prawo, prosto, prosto prawo, zamknij mordę.
nie wiem.
Ja to już Volvo. Jo, jo.
Może gładko jeżdżę tam McLarenem. Ale jadę, jadę, jadę.
Tutaj, zatrzymaj się tutaj. Przy drzwiach. Nie,
<laughs> Jak się tu?
no.
A, wysiąść.
Zostaw, nie, nie musisz.
Aha, ja nie. Kurwa. Co ja narobiłem? Siadamy tutaj i czekamy. Falconer. I ona tak wcześniej jest jako dobra fura odblokowywana?
No tak, bo to są takie, mówię ci, dużo jest, ale i tak najwięcej fur odblokowujesz, najlepsze takie kuriozalne, jazda ekstremalna.
No mocne rzeczy, nie?
A to odblokowujesz po przejściu gry, zajebiste. I to są najlepsze misje.
I co tam się dzieje?
Masz takie ciężkie strasznie misje. Jak na tą grę to ciężkie misje, wiesz co chodzi.
A co tam się robi?
No masz takie specyficzne misje.
Ale co robisz? Ej, no ja mam tak czekać, czy coś?
No robisz misje za fury. To jest takie specyficzne fury, nie? Jakieś, których w tej grze na przykład nie ma, jakie takie czasy, nie?
No. Ta.
No i szybkie takie są strasznie.
Serio?
No zajebiście właśnie to. Tak dodali takie coś.
Ta.
No.
Jedziemy już? Jest.
Hoboken.
Mostem.
No.
Nie ma policji.
Potem walimy od razu.
A żółte to jest transport publiczny, nie? Miejski.
Ale że to żółte.
Znaczki na niebie. Policja przed nami, ale jedziemy. Idę tak, czuję się z mordą w takim klimacie śmiesznym. Takie, widzisz, takie winyle uderzają.
Właśnie.
Tak sobie jedziesz człowieku. <laughs> Syn zapierdalają mostem. Nie no, chyba nie było aż takiej muzy chyba w taksówkach wtedy, nie? Czy w samochodach.
No jak zobacz, który ty... 1030 rok, człowieku. Tam teoretycznie słów nie było w ogóle.
Nie było to chyba tak, nie? Nie, to już nie oglądamy, to nie ta misja, nie?
To jest następny odcinek, tak, koniec, koniec, żegnamy was, wypierdalać.
To nie ta misja.
Widzę, mam was w dupie.
Wypierdalaj się. Kurczę. Dobra. Tu też się nagrywa, czemu? Dobra.
Dobrze, nie wymogłem.
Dobra. Teraz było nowe nagrywanie. Tutaj będzie za pana.
Nie róbmy tak. Nie rób, nie rób. Nie rób, kurde, tylko nazywał.
Kogo nawyzywasz, kurwy synu?
Ciszej, przesadziłeś?
Ciśnie. Co ty zrobiłeś?
Właśnie taki Bogdan, taki prapradziadek Bogdana, czego tak mówi. Przesadziłeś. I taki właśnie tekst, tylko że był język inny, bo teraz na przykład są powiedzenia, które kiedyś nie było.
Gdzie coś? Wątpię, wątpię. Nagrywamy kurwiszonu u 100, 150.
Na przykład telewizor, nie było jakiegoś takiego wyrazu, nie? Nie było.
No nie było, no właśnie, widzisz.
Bo to nie był czasownik właśnie, bo to wymyślili, dlatego jest nowy wyraz.
Dokładnie.
Na przykład do telewizora się można używać czego jako monitor, a monitor jako odbiornik satelitarny, dużo masz.
A Bandicam się nie wyświetli nawet.
Na przykład odbiornik satelitarny, słyszysz?
No.
Odbiornik satelitarny, a mówią telewizor.
Co ty?
Dlaczego telewizor? Widzisz? Dlaczego? Bo jest odbiornik satelitarny. Widzisz? Ludzie mówią, że ludzie sobie swoje wyrazy wymyślają. Jakbyś na przykład wymyślił jakiś byle jaki wyraz i tu by dużo osób mówiło, to by taki wyraz powstał. I tyle. Nie! <laughs> Nie będę tutaj follow-upował.
Czemu nie czekamy na nic?
<laughs> Nie żegamy.